Satnam, witajcie. Mam na imię Kasia.
Mam na imię Wojtek.
Zapraszamy Was dzisiaj do wspólnej praktyki jednej z Krij Wenus. W Kundalini Jodze występują praktyki dla partnerów, najczęściej przeciwnych płci, które wykonują po to, aby współdzielić się swoją energią. Są to praktyki mniej zaawansowane niż joga tantryczna, natomiast są to praktyki zaawansowane, jeśli chodzi o jogę Kundalini, bo w krijach Wenus odczuwamy polaryzację, biegunowość energii męskiej i żeńskiej. Jedna z Krij Wenus to Mitna Kriya, którą dzisiaj pokażemy i zapraszamy do wspólnej praktyki. Mitna Kriya jest kriją, którą wykonujemy przez trzy minuty razem z partnerem. Tej krii nie powinny wykonywać kobiety w ciąży. Przed praktyką zestroimy się Adi Mantrą Ong Namo Guru Dev Namo. Następnie siądziemy w pozycji łatwej, takiej jak siedzimy teraz. Kręgosłup jest wyprostowany, broda lekko w dół. Siądziemy w ten sposób, aby być naprzeciwko siebie, móc patrzeć sobie w oczy i stykać się kolanami. Następnie połączymy dłonie i będziemy przepychać ręce, śpiewając mantrę. W tej praktyce będziemy wykorzystywać Guru Gaitri Mantrę, która opisuje nam osiem aspektów źródła Wszechświata Boga według jogi Kundalini. Używamy słów Gobinday, podtrzymujący, Mukanday, wyzwalający, Udaaray, oświecający, Aparay, nieskończony, Haryang, niszczący, Karyang, tworzący, Nirname, bezimienny, Akame, bez pragnień. Tą mantrę będziemy śpiewać naprzemiennie. Zaczyna śpiewać kobieta, potem mężczyzna i na zmianę. Rozpoczynamy naszą praktykę. Na początek zestroimy się Adi Mantrą. Złóż ręce w pozycję modlitwy, połóż ręce na sercu, zamknij oczy, weź głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo.
Namo.
Om
Om Namo Guru Dev Namo.
Guru Dev Namo. Weź głęboki wdech i wydech, otwórz oczy. Gobinde Mukande Udare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Udare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Udare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Upare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Udare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Apare Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinde Mukande Udare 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 Apare Hariyam Kariyam Nirnamaya Kame.
Gobinday Mukanday Udaaray Aparay Hariyam Kariyam Nirnamaya Kamay.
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 Gobinday Mukanday Udaaray Aparay Hariyam Kariyam Nirnamaya Kamay. Dziękujemy za wspólną praktykę. Zakończymy ją zaśpiewaniem mantry Sat Nam. Połóż ręce na sercu, złączone w mudrze modlitwy. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry.
Sat
Sa,
Nam.
sa,
Sat Nam. Sat
sa.
Nam.
Sat Nam.